Zadanie 31. Dany jest ciąg arytmetyczny określony dla każdej liczby naturalnej większej równej 1. Jego różnica jest równa 4, a suma jego pierwszych pięciu wyrazów jest 3 razy mniejsza od sumy następnych pięciu wyrazów. Oblicz pierwszy wyraz tego ciągu, zapisz obliczenia. No to zapiszmy to, co wiemy. Wiemy, że różnica jest równa 4. Wiemy, że 3S5 to jest to samo, co S10 odjąć S5. I to będzie nasza, powiedzmy, pierwsza metoda obliczenia tego zadania. S5 przeniesiemy sobie na lewą stronę. No i otrzymamy 4S5 równe S10. No zapiszmy, że to jest nasza pierwsza metoda. No i trzeba jakoś rozpisać S5 i S10. My wiemy, że suma pięciu wyrazów to jest wyraz pierwszy plus wyraz piąty podzielone przez 2 i razy 5, a dziesiąty to jest pierwszy i ostatni. Ostatnim jest dziesiąty. Dzielimy to przez 2 i mnożymy przez ilość wyrazów. Możemy sobie dla przypomnienia zapisać, jak wygląda wzór na sumę n pierwszych wyrazów ciągu arytmetycznego. No jaka propozycja może być? Propozycja może być taka, żeby A5 oraz A10 zapisać w inny sposób, żeby w jakiś sposób uprościć te nasze obliczenia. No i teraz zamiast A5 wpisujemy A1 dodać 4R i zamiast A10 A1 dodać 9R. To zapiszmy, że S5 równa się A1 stąd i A1 stąd, czyli 2A1, dodać 4 różnice przez 2 i razy 5 i S10 analogicznie 2A1, 9 różnic przez 2 i razy 10. I teraz tak, jakoś musielibyśmy to poupraszczać. No zapiszmy, że S5 to jest tak, 2 przez 2, czyli 1 A1, 4 drugie, czyli dwie różnice. Mnożymy to przez 5. I w drugim przypadku dla S10 mamy 2A1, dodać 9 różnic i razy 5. Razy 5, tutaj da się to bezpośrednio skrócić.
No i teraz my wiemy, może przypiszmy sobie to, my wiemy, że 4S5 równa się S10, czyli 4 razy S5, czyli 5 razy A1 dodać 2R równa się S10, czyli 5 razy 2A1 dodać 9 różnic. Mamy piątki po obu stronach, skróćmy to od razu i zapiszmy, że 4A1 dodać 4 razy 2, 8R to 2A1 dodać 9 różnic. Przenosimy A1 na jedną stronę, dostaniemy 4A1 odjąć 2A1 i to ma być równe 9R minus 8R, czyli 2A1 równa się R, czyli A1 to 1 druga razy R, a pamiętamy na samym początku R było powiedziane, że jest równe 4, tak było w treści zadania. No to otrzymujemy A1 równe 2 i to jest nasza odpowiedź. Ale na początku powiedziałem, że rozwiążemy to zadanie na dwa sposoby, więc możemy zapisać, że suma pierwszych pięciu wyrazów ciągu to będzie pierwszy plus drugi plus trzeci plus czwarty i plus piąty. I ona ma być równa sumie kolejnych pięciu, czyli dodajemy szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty oraz dziesiąty wyraz ciągu. Jak to możemy poprzeliczać? No zapiszmy, że nasze A2 to jest A1 plus różnica, A3 to A1 plus dwie różnice, A4 to A1 plus 3 różnice i A5 to A1 plus 4 różnice. I to ma być równe A6, czyli A1 plus 5R, A7 to A1 plus 6 różnic, A8, czyli A1 plus 7 różnic, A9 to jest A1 plus 8 różnic i A10 to jest A1 plus 9 różnic. Czyli za każdym razem suma indeksów 1 i 5 daje nam 6, 1 i 6 to 7, 1 i 7 to 8 i tak analogicznie w każdym przypadku postępujemy. To zapiszmy, że to jest nic innego jak 3 razy. Teraz tak A1, 2, 3, 4, 5A1, 1, 2, 3 i 4, czyli 10 różnic. I to ma być równe 5A1 dodać 5 i 6, 11 i 7, 18, 26, 35 różnic. No to 3 razy 5 to 15, a 1, 3 razy 10, 30. Prawą stronę przepisujemy i A1 przerzucamy na jedną stronę, R na drugą. Mamy 15 A1 odjąć 5A1 i to jest równe 35R minus 30R. Z lewej strony dostajemy 10A1, a z prawej 5R. Dzielimy wszystko przez 10. No, okazuje się, że A1 to jest 5 dziesiątych, czyli 1 druga R, czyli 1 druga razy 4. To już było powiedziane, przypominamy, że R jest równe 4, czyli 2. No i okazuje się, że niezależnie od metody otrzymujemy dokładnie takie samo, dokładnie taki sam wynik, takie samo A1.